Po pierwsze, proszę zważyć, panie mecenasie, że pan przedstawił, jakby się odwoływać do kultury pojęciowej sprawności wywodu, to pan przedstawił taką oto sytuację, że pan pracodawca przyszedł do pana, pan mu powiedział, że do mediacji nie warto, a pan próbuje mi powiedzieć, że pracodawca nie ufa mediatorowi. Pani powiedziała, że pani jest wykwalifikowanym adwokatem i że należy stawiać wymogi kwalifikacji, ale ja retorycznie pani zadam pytanie i nie chcę pani odpowiedzieć, żeby pani nie kłopotać, jakie pani ma przygotowanie z zakresu mediacji. Bo jeśli pani stawia to jako warunek, to wydaje mi się, że jakbyście państwo jako prawnicy przyszli do grona pszczelarzy, to nie bylibyście tak odważni i nie mówilibyście o tym, jak należy hodować pszczoły. I nie mówilibyście pszczelarzom o przepisach prawa, tylko odwoływalibyście się do subsydiarności, czyli do tego, co jest moją nadzieją w moim kraju, że jest jeszcze taki sędzia Sądu Najwyższego, który do subsydiarności się odwołuje. Chcę Państwu powiedzieć, że elementem, podstawą naszej pracy mediatorów jest szacunek dla prawa, jest szacunek dla prawników. My z prawnikami jak najbardziej jesteśmy w relacjach, tylko nasza różnica jest następująca. Wszyscy Państwo prawnicy tutaj wiecie. Jakby o cokolwiek was zapytać, to wy wszystko wiecie. A my jako mediatorzy zapytanie o coś mówimy nie wiem. I taka jest różnica pomiędzy nami. I ja tylko się boję tego, że właśnie jeśli spełnią się te straszne plany zniszczenia środowiska mediatorów, to przez wiele lat nie będziemy mogli tego odbudować, a na razie ten plan sprzeczny z ideą subsydiarności niestety obawiam się, że zostanie zrealizowany.